Cześć, cześć, z tej strony Przemo zero siedem, a miał być dziś, no, ten, no, recenzja, wideo recenzja głośnika J B L Flip. No, tylko z trochę inną wersją, nie oryginalnego Flip. No, oryginalny Flip, tylko Stealth Edition, tylko niech mi się napis zrobi na kamerze, kamera, ale w sumie wiecie, o co chodzi. Dobra, co tu pisze? Tylko sobie światło bardziej ureguluję. No dobra, lepiej. Ma Bluetootha. Jak widzimy. Głośnik ma Bluetooth, potrafi grać dziesięć godzin. Tylko niech mi się napis bardziej. No widzicie, dziesięć godzin. E, no wiecie czego? I wodoodporność I P X siedem. Jak widzicie. Ale nie widzicie, bo mi komara nie chce na tym się skupić. No stąd to już widzicie, dobra. I tu jest nasz głośniczek piękny. Jakaś gwarancja, głośnik bezprzewodowy, bla bla bla. Że jest wodoodporny. Oryginalna strona. A teraz przejdźmy do unboxingu. Nasz pudełko się otwiera dziwnie z tyłu. Otwórzmy to badziewie. Yy, tu jest taki... To się wyciąga. Wyjdź. Ok. Mamy Flipa trzy. Dobra, teraz tu jest taka zakładka. Tu jest instrukcja obsługi. To się otwiera. Z tej strony jest taka... To się po prostu, po prostu się otwiera, ale nie będziemy czytali instrukcji. Jest nasz głośnik oczywiście. Kabelek. Dobra. Ale nie spadnij. Chodź tu, ty dziadzie. Chodź. Dobra, otwórzmy nas. No, wyjmij, wyjmijmy to po prostu z opakowania. Różni się jedynie tylko tym, że nie ma to J B L Connect, bo J B L Connect byłby normalnie gdzieś tutaj, ale w tym modelu go nie ma. A za to podobno są takie plotki, że ma podobno większego basa. Tak wygląda stąd. Tu jest oczywiście piękna membrana. Tu jest oczywiście zaślepka, którą już zdążyłem przetestować, jest no ciężko otwieralna. Ma AUXa. Czekajcie. No AUX i U S B do ładowania. Tu mamy włącznik. Oczywiście tam jest klasyczny dźwięk. Tu mamy Bluetooth, mniejszy dźwięk, większy dźwięk i pauza. No ale dobra, trzeba by już przejść do testów. Będzie może wodoodporność, bass test, muzyk test, no. Dlatego dajcie mi chwilę. Tu wyczyśćmy trochę tych śmieci, wyrzućmy je, no przynajmniej na ziemię. Mamy w większości porządek. I teraz spróbujemy sobie zrobić testa. Najpierw się włączymy, mój piękny dziadzie. No.
No, słuchać, piękny dźwięk, jak zwykle. A z J B L już jest połączony, <clears throat> połączony i zaraz e, włączymy muzykę, aby sprawdzić, jakiego ma basa i na głośność. Oczywiście będę musiała dać na głośnik na maksa, co mnie będzie trochę wkurzało, i na maksa na kompie. Och, złaj. Dobra, dajcie mi chwilę. Ale najpierw, zanim to zrobimy, wejdę na swoją playlistę ze swojego kanału. To w sumie to jedynie tylko moja playlista, a nie moje piosenki. I zaraz sobie wytestujemy. No, wiecie co? Głośnik będzie grał bardzo głośno, ale nadal to nie będzie na maksa, tylko gdzieś tak w połowie na głośniku, pełno na komputerze i pełno na YouTubie. No dlatego dajcie mi trochę czasu. No już go daliście dużo, ale dobra. Wiem, że to tak głośno wyje, że... No, to, to nie jest na maksa, bo widzieliście pewnie po słabym basu, bo kiedy to dodałem to na maksa, no to tak by, tak by to było. Kiedy dałem to na maksa, to było takie głośne, że chyba mi uszy wytrzesały, dlatego jeszcze coś tu zrobię. Dobra, kontynuujmy tego bass testa, tylko puszczę teraz coś innego. Dlatego teraz puścimy takiego bass testa, no wiecie.
Big cap, rockin' with Little John, Eastside Boys, China White, Short Dog. If you scared, get the fuck out the
Dobra, trochę głośniej. I to już nam się zbuforowało, ale mamy jeszcze inne testy poza basem. No bas był taki średni. Oczywiście fajnie, że możemy go postawić tak, tak, jak jakiegoś termosta. I tak, jeszcze tak, do góry nogami. Nie be... No bez, bez powodu to się flip nie nazywa, nie? Może można go nawet kręcić. Też fajnie guzik jest podświetlany. Dlatego zrobimy zaraz już test wodoodporności. W sumie tonięcia bardziej niż wodoodporności. Ale to będzie za chwilę. Żeby go do kranu nie posłać na dno jak Titanica, po prostu go wsadzimy do takiej miski wypełnionej prawie wodą i puścimy jakąś piosenkę. Na pewno przetrwa, bo już to kiedyś robiłem. Najpierw go trochę wodą oblejemy, a potem się z nim zabawimy bardziej. Najpierw trochę stylowo go obchlapiemy dla sprawdzenia tej wodoodporności. No dobra, jeszcze tylko jakąś piosenkę w tle puścimy.
Dobra.
Steve and Dave use eToro to invest in the financial.
Jeszcze! Jezus, zaś te reklamy gówniane, dajcie mi chwilę jeszcze. Zawsze tą reklamę wpierniczą, kiedy ja robię bass test, ale dobra. Kontynuujmy te, ba te badziewskie podrywy.
Side Boys, China White, Hey, tell them niggas what's up though. If you scared, get the fuck out.
No ale klapie. Ej. Ale chlapie. No ta woda skacze trochę. Teraz zrobimy test wodoodporności, czyli go wsadzimy do wody, a zanim to zrobimy, to jeszcze, jeszcze butelkę zakręcę, aby mi się nie wylała. Dobra, zróbmy to. Dobra, włączam muzę. Ale trzepie.
Fuck that click, say fuck that click. Represent. Fuck that click, say fuck that click. Where you stand? Acting like a bitch, you scared. You scared. You scared.
Ale się woda trzęsie.
Acting like a bitch, you scared.
Ale ma basa, widzieliście, jak się ta woda trzęsła? Jezus. Dobra. Już tu jakieś śmieci gonią nam po tym garnku yy, z tych jego, no, z tego, z tego jego nowości. Jak widzimy, przeżył, żyje. Nadal się dioda świeci, nadal gra. Udowodnić wam. E, a co powiecie na totalne jego zamoczenie? Wsadzimy go całego. Jo, dobra. Idź spać, dobranoc. Bardziej to ja go mogę tak tylko umyć. <laughs> Ale się driftuje, dobra.
And flip bricks every two hours. Switch.
Ale się woda dyrbie, patrzcie.
No doors and coffee. No sleep, I'm looking forty.
No, to ma basa, trzeba przyznać, aż się cała woda jeszcze trzęsie. Jeszcze tak te bąbelki tak fajnie wyglądały. Jak widzimy, głośnik nadal żyje. Nadal się pali, dioda żyje. W ogóle jest trochę gorący od tej wody, bo była trochę gorąca, ale jakoś przeżył nasz głośnik.
Przeżyłeś, głośniku. Jaką ci, jakiego ci jeszcze testa wymyślić? Nie wiem, dajcie mi chwilę. Wiem, że to dajcie mi chwilę, powiedziałem już chyba z tysiąc razy, ale po prostu będę kończył na klatce, ale dobra. Przez przypadek włączyłem moją playlistę, ale niech wam będzie. Chodź tutaj, dziadku. Dobra, włączamy. I na koniec, podczas muzyki całego go obsramy. Tylko dajcie mi jakieś dobre miejsce. Z takiego kaloryferu. Sobie, sobie spryskamy, dziadzie. Dajcie mi chwilę, jeszcze muzyczkę włączymy i go ściapiemy. I ten bas ma takiego powera, że się kaloryfer, kaloryfer trzęsie, jak puszczam tą muzykę. Ach, dlatego szybko jeszcze oblejemy go podczas muzyki, tylko sprawdzę, czy nie zagłośnia. No, w sumie jest samie, ale szło usłyszeć, jak kaloryfer, ka, kaloryfer, kaloryfer trzeszczy. Takie tu, słuchajcie. Ja nie wiem, ja, ja tam słyszę, ale dobra. Przejdźmy do tego, kiedy go ochlapujemy. No to nasz głośnik chyba puścił podczas tego testu. Albo się z kranu jakaś farba wylała iks de. Nie kranu, tylko kaloryfera. Ale na koniec jeszcze wam puszczę jego po prostu testa, bas testa. Sobie telefon ułożę bardziej, czekajcie. Puszczam mojego starego Go dwójkę jako podkładkę pod mojego. Trzymaj się. A się ślizguję, trzeba coś z tyłu podłożyć. E, z tyłu... Co ja mogę z tyłu podłożyć? Może to pudełko stare. Może przynajmniej nie spadnie. No. Ach, co za badziewie. Ach, nie, tył to no idzie zwariować. Ach, muszę to trzymać. Aby wam, aby udowodnić, że ma większego basa, no to damy go głośniej. O, ale to będzie ryło. Dobra, czekajcie. Szybko komputerek. E, dobra, <laughs> muszę zapauzować.
Nasz głośnik to przeżył, ale dam go bardziej w stronę światła. Jak widzimy, przeżył, ale dałem po niego jakąś kartkę, aby bardziej wysych, bo nie lubię, kiedy jest taki mokry i taki obślizgły. No. Tyle się z niego śmieci wylało. No bo jakoś wcześniej go wypłukałem, a tyle gówna się z niego wylało. Albo w kaloryferze, albo w kaloryferze jakaś farba utknęła i potem się to z, z wodą zmieszało i wyleciało. Nasz głośnik zdał basista, wodoodporność zdał. No jakoś przeżył to. Tylko cię zgasimy, aby cię już więcej nie męczyć. Nie męczyć. Jeszcze trochę... Ale ten materiał i tak odpycha wodę. Nasz głośnik przeżył ten test. Z tej strony był Przemo zero siedem. Zostawcie przynajmniej pod tym filmem pięć łapeczek. Dla, dla pocieszenia naszego głośnika, który zdolnie przeżył. Ale będzie go trzeba trochę wytrzeć, aby nie wyglądał tak gównianie. Tego z tej strony był Przemo zero siedem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak jesteście nowi. Aby zobaczyć jeszcze jedną recenzję tego głośnika, mojego starego J B L-a Go dwa, który już nie za bardzo użyteczny, ale recenzję, recenzję się da zrobić. Tylko że nie mamy z pudełka, no i za bardzo nie potrafię określić, jaką to ma wodoodporność. Ale i tak to się zrobi w następnym odcinku. Aby to zrobić, powinniście zrobić jakieś pięć łapek, przynajmniej tyle. Przynajmniej pięć łapek dobicie. Tylko z tej strony był Przemo zero siedem. Żegnamy się. Nara! Do kolejnej recenzji. W sumie tak jakby.